Halo, pomocy! Nałem. O kurwa!
Cię budzę, to nie bo strasz.
Chyba biorę się na
Małpy.
Co ma? Weź tego.
Nie mogę. Małpy żeś podniósł.
O, ale się wyjebałaś. Były. Kurwa! Syreny, syreny. Ała. Ała.
Kto tam jest z tyłu? Mhm. Jesteś teraz oskarżony o sprzedaż i posiadanie.
Ale akurat nie sprzedawałem.
Mhm, tak.
No i nas to cię przyjechaliśmy.
Napisz ktoś SMS-a w razie co.
Zatrzymany jesteś.
Dobrze no.
Pomagam ci przejść.
Śpiewa to, co będzie śpiewał, kurwa.
I na ślubie, kurwa, bomba na banie, kończymy balet. Najlepsze.
Czekaj, cicho, cicho.
Piątki się dzielą się kleją. Kleją się dupy, patrzą się typy, może się skończyć aferą. Szybko wyłapał na ryj, na balet, kończymy balet. Najlepszy budzik syreny nad ranem. Na Wisłę jadę Jaguarem. Na całej piździe przed fotoradarem. Nie lubią mnie typy, a kochają funky. Oryginały pierdolę plastik, szory na karki, złote zegarki, dresowy styl na systemie Nike.
Proszę pana, a w mieście można 50 jechać.
Powtarzam ci po raz kolejny, żebyś odszedł.
Ile można jechać w mieście, proszę?
Kurwa, ale mi tnie oczy.
Fajny ten Fordzik, ale trochę chujowo wygląda. Ale jeździ.
Mi się podoba nawet. O kurwa.
Kurwa, ała, ała. Ała, kurwa.
O kurwa, ała.
I do wody.
Nie. Bo
Do wody! O kurwa.
O kurwa.
Yeah, Eddie Steak, $1 milion, kurwa przelew. NDA, ale ten wers kosztował wiele. BBL, ona to woli niż intelekt. Byłem na Rodeo Drive, byłem na Compton, tak spędzam niedzielę. Ciągle prosto za mym celem. 2 plus tak, nie patrz na cenę. Tak, tak się eksploruje.
Stary.
No.
Dają nas jak coś. A widzisz, a tych ziomów prawo?
Oho.
Biorę jak coś.
Ja pier papier. Przetnij go na pół. Ja nie mogę chodzić, no. Oj.
Stało.
Jak, co kurwa? Dobra, jak coś to mnie zbierzcie.
Spoko.
No i żeście odjebali. Kurwa.
Kurwa. Oni nie powinni do nas strzelać chyba.
Stop, stop.
Sekundnicy, kurwa. Ale odjebał. Nie!
Kurwa, my niewinni!
Nie!
Nie! My niewinni, kurwa!
Ja jestem porwany, ja jestem porwany! Ja jestem porwany, jestem porwany, jestem porwany!
Ja nadal nie widzę.
Ja ci się na to kurwa, poczekaj, ja ci pokażę paluszkiem.
William, co ty pierdalasz?
Tam kurwa jest, tam.
Kurwa, zmartwychwstał.
Trzecie lasery. Chłop. Różowa? Kombinerka?
Wskakuj, wskakuj, nie, wskakujcie, wskakujcie. Trzy osoby do mnie.
Zaraz umrę.
Wszyscy możemy wejść.
Umieram. Umieram.
Dawaj stary, wsiadaj.
Ja mam klamkę na sobie, przypominam tylko tak.
Dawaj, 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 szybko, wsparcie. Ała! Chodźcie tu, chodźcie, szybko, szybko.
Uważajcie, to szczury są.
Szczury nas atakują.
Gdzie są szczury?
Jak to szczury?
Szczury nas atakują. Pod autem są pewnie. Tam biegają. O kurwa, świnia.
A ty nie lubisz szczurów?
Gdzie?
Świnia. I kolejna. Puma! Puma! Dosyć ją palada.
O kurwa, on ma przejebane.
Czemu ona była w aucie? Czemu ona była w aucie?
Świnia jest nieśmiertelna, a tam jest kurwa kura jeszcze.
O, na plecki świnko. Odrzuciła.
Chodź do KFC.
Bierz ją, bierz ją, bierz ją.
Kombinie jebnij, proszę.
Możesz się wykupić za monety.
Za monetki, za monetki.
Za monetki się wykupisz, nie będziesz w KFC. Chodź tu, kurko. Trzech kurwa.
Na ulicę, na ulicę.
Ej, wąż!
Dobra, patrz na to, patrz na to, patrz na to, patrz na to, akcja życia, akcja życia.
O, rolnik przyjechał. Rolnik. Jest!
Mnie ta puma ujebała. Debilu, zostaw pumę, puma jest gitem.
Leży, leży, dobrze, położyłem ją.
Kurwa, wieśniak, to twoje?
To moje wszystko, czemu mi zwierzęta bijesz?
Kurwa, bo mnie gryzą.
Puma, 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 puma.
O kurwa, właściciel przyszedł.
To pana zwierzyniec! To pana zwierzyniec!
Chodź kurka, chodź.
Czemu zmienisz ten lamp?
Chyba Chyba
Miśka. Miśka, myszka, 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 myszka.
Ja kupuję, to będzie nasza strażacka kura.
Nie chce pan sprzedać tej kury, my ją kupimy.
A za ile?
Ale ile pan by za nią chciał?
Za dolara.
Pan ją wycenia?
$300.
Biorę.
Licytacja, licytacja, licytacja.
A bo kto da więcej? Kto da więcej?
Daję 500.
To jest nasza.
Dobra.
1000.
Dobra.
1500.
2,5.
3000.
5.
7,5.
8.
Milion.
Zaraz przyjadę.
7 milionów.
Dante, mi się wydaje, że i tak za dużo chcemy za tą kurę dać, co?
Liczy od nas kasę? Kafla.
Mam, dobra. Ja dam, ja zapłacę.
Gotówce.
Dobra, Dante. Kupiłem tą kurę, co szczeka
Ale to ja nie wiem, z którym ja gadam.
Ze mną w czapce pilota dałem 1000.
Dobra, to pana kura, sprzedane, sprzedane.
Jest, mam kurę! Mam kurę! Mam kurę!
My mamy numer 40.
Nie, ty nie masz, bo ja płaciłem, to jest moja kura dzisiaj.
To jest nasza.
Tak, osoba, która to już tu wystawiam papierek.
Dobra, czyli ta kura, co chyba chodzi za mną, to jest moja kura.
O kurwa, ojebała nas. No dobra, 6, 2, 1, ty będziesz pod skrzydełkiem.
Ale będzie jedzone, panowie.
Ona
Ja nie jem, to jest... Ja będę jak pato coach.
Ona znosi
złote.
Kurwa, jak pato coach stary, będziesz kurwa wchodził do sklepu
Panowie, potrzebujemy jeszcze jednej kury, aby zrobić trzecią kurę.
Tak. Kokaina?
In vitro zrobimy.
<laughs> No dobrze.
Słyszycie, kura znosi kokainę. Powiedziała kokaina.
Ja wiem, ja zbieram kokainę, nie musi mi nikt nosić.
A daga digi daga.
Zbiera kokainę, rozumiem.
Gaga digi daga.
Nie, znaczy...
Dobra, pies atakuj go.
Gaga digi daga o.
Nie, kolej. Myślałem, że...
W czapce.
O!
Ochroń właściciela.
O, kupiącego się nie leży.
Kurwa, zróbmy zawody pomiędzy kurami.
Wyciągania chuja z wody. O, kurwa.
Dobrze, rozpoczynamy.
Dobra,
Numer po lewej, od lewej 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
1.
Kurwa,
Jednego brakuje.
No to...
Patrz, mam pojebało się w liczeniu?
Mamy dwie czwórki.
Jak, czemu?
No pies jest czwórką.
A, dobra, kurwa, jeszcze pies.
Kurwa, ty jesteś piątką.
Słuchaj mnie, Wipie, bierzesz udział, kurwa. Za mało płacisz.
Ej, czemu ty masz ósemkę, jak ja mam ósemkę?
7, 7
Jak ja biorę udział, to kto zapłaci?
Mamy dwie ósemki.
Nie.
Mamy, już nie mamy.
Tutaj VIP pójdzie do koniec hangaru i będzie mówił...
O kurwa. No. Zielone.
Zielone, czerwone. Jak się odwróci, a wy się ruszycie, to dostaniecie kulkę i zginiecie na miejscu.
Będzie można baczkę wezwać? I oglądać?
Nie, to jest śmierć całkowita.
Umrzesz na śmierć.
O kurwa.
Umrzesz na śmierć. Dobrze. Nie wypisuj się, nie wypisuj się, chodź tutaj, chodź tutaj.
Boże, ludzie to będą gumowe kulki.
Guma...
Kakora kocie dera domina. Ty kurwa wszyscy O! Pimpek się ruszył!
Pimpuś!
Nie.
Odwracaj się. Kakora kocie kera kumina.
Dobrze. Niebieskie.
Nie no za co?
Debilu, za tą linią są bezpieczni. Dobrze, no cóż, bywają ofiary, tego weźmiemy na części.
W palec dostał, przeszedł dalej, gratulacje.
To będzie kakoma kamika.
Zaraz. Dawaj.
Kora kocie kera kumina. Kako... A, jeszcze nie. Kakora kocie kera kumina. Jaka chujowa trasa!
Spokojnie, no to pierwsze żeby było łatwe, następne gry będą trudniejsze. No nie, dobrze.
Numer 7.
Dobra, będzie dobrze, będzie fajnie.
Macie trzy życia.
Kurwa tak.
1 z 8.
No dobra, no kurwa słabe.
Teamujemy się.
Dobrze.
Teamujemy się.
Chodźcie, masowy.
Dobrze, Ustalam tą rundę jako dwójkowe. Jedna dwójka odpadnie w
W którym roku wybuchła druga wojna światowa?
1939.
Brawo!
Ale no musisz się spytać definitywnie.
Definitywna! Pierdolcie się.
Ja mam dobre, chodźcie na...
Mamy wina. Zapisuj.
Które państwo ma stolicę w Kopenhadze?
Ale im wylosowało. O, jednak się udało.
Brawo! Definitywnie!
Tak!
Dobrze.
Stresuję się.
Więcej niż jedno zwierzę to?
Lama.
No i kurwa źle, no minus.
Dobrze, kto napisał pana Tadeusza?
Adam Mickiewicz.
Źle, pan Tadeusz.
Pan Tadeusz. Dobrze.
Jacek Soplica.
Dobrze.
Nieprawda,
Teraz.
Czy każdy może?
Po kolei, każdy.
Kolei, przepraszam.
Dobrze. Jak nazywa się dyscyplina sportu, w której używa się rakietki i lotki?
Badminton.
Jak?
Badminton. Badminton.
Badminton?
Tak.
Wybucha coś!
Poczekajcie.
Wyjebało coś!
W którym roku wydano pierwszą część gry The Sims?
Ja pierdolę.
Nie, w 2006 strzelam.
Ty
Dobrze, możecie pomylić się o 5 lat.
No to...
Pierdolnęło się chyba.
Kurwa.
Kurwa.
To 2000, daj 2000, 2000, 2000, jest idealnie, mówię ci.
2002.
Nie, kurwa, 2000, 2000, 2000.
2000 Kurwa, bezbłędnie.
Definitywnie powinno być pytanie.
Pierwsze to jest geografia. Dobrze, w którym kraju znajduje się pustynia Atacama?
O kurwa.
Ja wiem.
Wakatanie.
Jak dobrze,
A podpowiedź na pierwsze, podpowiedź na pierwsze. Pierwsza literka.
Jak dobrze wiem, mogę dać podpowiedź, to jest chyba Ameryka Południowa.
Debilu, żadnych podpowiedzi!
Proste.
Pierwsza literka,
Pierwsze pytanie.
No to już łatwe, no dawaj.
Pierwsza literka C.
Debil.
Chile.
Co? O,
Kurwa, jeden kraj na C ty zjebie.
Nie, bo jeszcze są Czechy.
Kolumbia jeszcze jest.
Chile. 3.
O kurwa, trudne.
O nie.
Jak nazywa się najwyższy szczyt Kaukazu?
10 sekund, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4.
Elbrus!
Jak?
Elbrus!
O nie, znowu
Gad?
Dobrze, teraz ja zadam pytanie.
Zgadłeś?
Dobrze.
Dobrze, teraz ja zadam pytanie.
Zgadłeś?
Dobrze.
Zgadłem.
Który pierwiastek chemiczny ma symbol Hg?
HG?
High ground.
No,
Nie.
Rtęć, rtęć, rtęć.
Dobrze.
kurwy syny, ale to zaraz.
W którym roku rozpoczęło działalność muzeum w Luwrze?
Kurwa, debilu, to randomowe pytania.
A istnieje takie?
No, jaki debil.
Nie wiesz co to
Nie, nie istnieje, nie istnieje.
Możecie pomylić się o 50 lat. 5,
1000... Nie wiem.
1000, nie wiem.
1800 i chuj.
No.
1790 kurwa.
O 500 w dół daj, debilu.
Kurwa, nie googluj. No.
Chyba.
Dobrze, pytanie. Kto był pierwszym cesarzem Chin, który zjednoczył kraj i rozpoczął budowę Wielkiego Muru Chińskiego?
Kurwa, nie widzieliś na
Ciebie pojebało?
Dobrze odpowiedziałeś, skurwysynie.
Wiedza podstawowa. 4.
Dla Chińczyków, a jestem czarny.
Queen Shi Huang!
2. Ty kurwa masz kurkę za podpowiedź.
Chińczykiem, mała!
On jest Chińczykiem, nie widzę.
Ostatnie pytanie.
Kurwa,
Ile drużyn uczestniczyło w fazie grupowej Mistrzostw Świata w Katarze w 2000?
Wypierdolone, zapraszam na konkurs.
Co to kurwa jest?
Dobrze, zapraszam na kolejne.
Rad.
Aby se coś kurwa zjadł.
Temu, co tu siedzi, kurwa?
O kurwa, jaki debil.
Ja, kurwa, Czekaj, ale to mi się coś...
Przestań!
To tłumik, to tłumik,
Ale to mi coś się zjebało, to mi się coś zjebało.
Bez tłumika?
Zmieniamy miejsce.
O.
Chodźcie, chodźcie,
To mi, poczekaj, poczekaj, bo mi się...
No dobra, musimy odjechać i tak no. Nie czy japy.
Chodźcie na garaż przy tym, przy Ballasach. A ten parking taki pomarańczowy, żółty przy Ballasach.
Spierdalaj, spluwa mi się zacięła, kurwa.
To nie celuj tym, nie celuj tym, kurwa, bo ty strzelisz. Nie, nie, uspokój się, bo ty strzelisz.
Celuję, teraz mi się zacięła.
Bo tobie samo strzeli, tobie samo strzeli. Siku mi się chce, ja idę siku szybko. Butelki tutaj. To jest... Kurwa, cały pokój w kawie mam, bo jeszcze miałem kawę na biurku i się wyjebało wszystko na kawę.
A ogarnąłeś już?
Z grubsza, czekaj, tylko jeszcze ja przestawię te pianino gdzieś. Ej, to jestem z mechanika, ziutek.
No to tak słabo powiedzcie mi, panowie.
Bo ta audiówka jest...
Bo tym autem się nie da do mechanika wjechać i nie da się tuningu zrobić.
Uważajcie, uważajcie.
On cię wali.
<laughs>
Zostawiamy go. Jedziemy, kogo?
Poddajesz się, poddajesz się, poddajesz się, wysiadasz z auta.
Strzel mu w kolano,
No, dwójkę do ciebie celujemy, dwójkę do ciebie celujemy. W kolano?
Pierdolę.
A, się
Tylko mi nie traf.
No dawaj, odjedziemy szybko, odjedziemy szybko, będziemy
Ale się od razu wypierdolę.
No jak się nie wypierdoliłeś się. Ła, ła, ła.
Ała, ała.
O, wysiadł, dobra, ja do niego strzelam.
Kurwa, debil. Debil.
<laughs>
Kurwa, debilu pierdolony.
Kurwa. Ej, ja nie wiem, czy on nie leży.
Nie wiem.
A tu jest Mati.
To ja, tylko o tam.
Siadaj.
Leży.
Siadaj, kurwa.
Co ty tu masz?
Nic nie ma, co lepsze. O. Kurwa, z naprawki. O.
Dobra, dawaj.